Witamy w kolejnym odcinku Sofy Sportowej. Dzisiaj będzie o tym, co nas czeka w finale pań w Rzymie, co było w półfinale yy, i o ćwierćfinałach mężczyzn. Mam tu na myśli oczywiście Huberta Hurkacza. Yy, Na pewno widzicie, że mamy dzisiaj nowe urządzenie, więc testujemy, zobaczymy, jak to wszystko będzie.
Tak, miały być dwa, ale coś tutaj nie wychodzi z podłączeniem, dlatego mamy dwa, ale musimy skorzystać dzisiaj z jednego. Wszystko jest na szybko, więc, więc na pewno dopracujemy to wszystko i mam nadzieję, że, że zaraz już w kolejnym odcinku będzie wszystko spokojnie działać na dwóch mikrofonach.
Tak, i jest dobrej jakości, bo to już próbowaliśmy, także powinno być, powinno być tylko lepiej. No dobrze, od meczu Igi Świątek, bo jest awans.
Tak, jeszcze za-, zaczniemy oczywiście od, od, od tego, żeby e, po pierwsze zapraszamy Was na, na pewno na live z sobotniego finału pomiędzy Igą Świątek, a tu znak zapytania, ponieważ jeszcze nie wiemy, jaki będzie e, wynik drugiego półfinału, więc zapraszam Was na, na, na live'a z sobotniego finału na, jak najbardziej.
A, oczywiście.
Oczywiście dziękujemy za ostatnie subskrypcje i zachęcamy Was do tego, aby subskrybować dalej nasz kanał, lajkować i komentować, także rozrastamy się, więc również dzięki Wam, także dziękujemy całej społeczności Sofy Sportowej i przechodzimy do meritum odcinka.
Tak jest, czyli do półfinału Iga Świątek kontra Coco Gauff. Zwycięstwo Igi, choć wcale nie było takie łatwe. I tak na razie bardzo ogólnie powiem na początek, to był jeden z lepszych meczów w wykonaniu Coco Gauff od kilkunastu tygodni, bo trochę problemów w ostatnim czasie z wygrywaniem z tenisistkami z top dziesięć było i widać było dużą niepewność ze strony Amerykanki, natomiast na mnie ogromne wrażenie robi ten serwis, około dwieście kilometrów na godzinę, ale to tak mówię, na razie tak bardzo ogólnie podsumowując.
Tak. Tak, tak, dokładnie. No, Coco bardzo dobrze weszła w ten mecz, prowadziła dwa do zera w pierwszym secie, widać, że, że dobrze sobie radziła, jeśli chodzi o serwis w tych pierwszych gemach. Starała się przejmować inicjatywę. Na początku bardzo dobrze też funkcjonował forehand Amerykanki, pomimo tego, że było widać, że Iga od samego początku chce grać właśnie w tę stronę, co, co, co było raczej oczywiste, jest to, jest to słabsza stronka Amerykanki, ale na początku dużo, dużo punktów robiła też z forehandu Coco Gauff i myślę, że, że było widać, że, że radzi sobie naprawdę nieźle Amerykanka, ale ja miałem ciągle takie przeczucie, że, że mimo wszystko, pomimo tego początku, że, że Iga odnajdzie swój rytm, a Coco mimo wszystko nie będzie w stanie grać dokładnie, nie, wywierać presję na Idze, grać, grać na tyle mocno i tyle trafiać, żeby, żeby mimo wszystko gdzieś tam sprawić, że, że będzie jakieś miała większe kłopoty Polka, ponieważ No, ten kluczowy gem przy po cztery, kiedy Coco miała cztery do zera, e, czy, czy, po cztery czterdzieści do zera dokładnie tak, później równowaga i dwa podwójne błędy serwisowe, więc oddany tak naprawdę gem i tu widać, że po prostu Coco ma bra-, brak pewności siebie w tych najważniejszych momentach.
Na takim poziomie przez cały mecz. Tak. czterdzieści, czterdzieści zero, tak.
Pewność siebie w tych momentach jest kluczowa, a Coco nie miała kiedy jej zbudować tak naprawdę przez cały ten dotychczasowy rok. Oczywiście był półfinał Australian Open, ale poza tym tak naprawdę, e, słabe, słabe jak na trzecią zawodniczkę w rankingu te wyniki. I, i tutaj no było widać po prostu, że Coco w tym pierwszym secie, pomimo stykowej sytuacji, pomimo momentów, kiedy miała szansę, żeby, żeby tutaj wyjść na prowadzenie, żeby utrzymać to prowadzenie nawet przełamania z początku, to mimo wszystko nie było takiej widać u niej pewności, że ona jest w stanie po, tą kropkę nad i postawić.
Tak, właśnie, właśnie otóż to dokładnie i, i to też tak mimo wszystko, prawda, rozmawialiśmy sobie w trakcie meczu, że e, no, trzecia tenisistka na świecie i to nie jest tak, że ona by nie mogła domknąć tego, tam brakuje trochę koncentracji, trochę pewności siebie, po prostu kilku sk-, składowych tutaj, e, aby, aby na przykład domknąć takiego seta, e, albo chociaż go od dwa zero, od dwa zero utrzymać taki poziom, a tu po prostu brakuje kropki nad i. I oczywiście trzeba Idze oddać, bo, bo, bo jasne, tylko Iga, mam tu wrażenie, że po prostu zawsze ten, ten poziom, e, trzyma, ale nie, nie zrobiła nic specjalnego, e, żeby, żeby po prostu, e, tego seta, mm, tego seta wygrać, a po prostu Coco Gauff, e, mam wrażenie, że nie potrafi właśnie takich, e, takich partii domykać.
Tak, tak. Bardzo, bardzo dużo błędów, y, z pierwszych piłek po serwisie.
Z głębi kortu też dużo błędów prostych.
Tak, oczywiście Coco pod-, podejmowała dużo ryzyka. Y, teraz koncentrując się trochę na Idze, Iga w-, przyzwyczaiła nas naprawdę w tych ostatnich meczach, że pr-, prezentuje aż tak znakomity poziom, że ostatnio dostałem takie pytanie, czy to wszystko po prostu przychodzi z taką łatwością, że to wszystko tak łatwo wygląda z boku, że Iga gra tak świetnie. Po prostu kiedy Iga się nie spieszy, kiedy daje sobie te marginesy błędu, gra trochę wyżej nad siatką, nie, nie chce od razu z pierwszej piłki kończyć, to tak naprawdę nie ma zawodniczki, która byłaby w stanie ją pokonać na, na kortach ziemnych i kiedy ona właśnie zyskuje ten rytm odpowiedni, kiedy nie chce od razu z pierwszej piłki kończyć, to jest tak naprawdę no, niemożliwa do ogrania w tym momencie, patrząc na dyspozycję innych zawodniczek moim zdaniem.
Mhm.
Jeśli trzyma ten bardzo wysoki poziom i te wszystkie zwycięstwa, czy to właśnie z Keys sześć jeden, sześć trzy, wyglądają, że po prostu Iga jest jakieś dwa poziomy wyżej nad tymi zawodniczkami i widać po niej też taką pewność, że, że ona to czuje, że, że jest, jej, jej gra jest bardzo pewna i stąd też nawet jeśli zdarza się, że jest zero dwa, to, to tak, tak, dokładnie.
Tak. Ale to widać po niej wciąż taką wiarę w siebie, że ona się nie denerwuje.
Tak.
Mało tego, poszła dzisiaj kilka razy do siatki. Może ten wolej jest jeszcze do dopracowania, natomiast, natomiast widać, że po prostu jest, y, no, bardzo, bardzo pewna siebie.
Tak, tak. Drugi set tutaj też myślę, że, że po prostu Coco jako zawodniczka z topu oczywiście, prezentująca bardzo wysoki poziom, była w stanie się trzymać przez jakiś czas dosyć blisko, powiedzmy w jakimś tam kontakcie z Igą, czyli że Iga nie odskoczyła na te trzy gemy na, na samym początku, czy też w środku seta, ale, ale to, to czuć właśnie, że ona okej, doprowadzi do tego stanu po dwa, ale zaraz zostanie przełamana, że po prostu widać, że, że ten, tego poziomu nie jest w stanie utrzymać zbyt długo i tutaj oczywiście wielkie brawa dla Igi da, za to, że nie dawała też dużo pola e, do popisu Coco, że, że starała się ją spychać do defensywy, zagrać na swoich warunkach, odpychać ją właśnie od linii też swoimi wyższymi topspinami, ale też znakomitym swoim backhandem, kiedy się naprawdę na niego kładła. E, znakomicie to, to robiła dzisiaj Iga. I, i bo, bo zdarzało się, że właśnie kiedy Iga starała się zagrać taki bardzo wysoki i dawała czas Coco, nawet grając na najsłabszą stronę na forehand, to wtedy było widać, że Coco potrafi znakomicie prowadzić grę i radzi sobie świetnie, ale już kiedy się zepchnie Coco trochę do defensywy, zagra się jej głębiej, to wtedy Coco zaczyna popełniać błędy.
Tak.
Pod presją właśnie wtedy te błędy się pojawiały, więc bardzo duży plus też dla Igi za to, że, że potrafiła tutaj utrzymać tę presję, jeśli chodzi o wymianę, że potrafiła zagrać na swoich warunkach. I, i tak jak mówię, ten poziom teraz u Igi jest bardzo, bardzo wysoki i, i stąd też no cięż, ciężko szukać przymiotników ciągle, jak świetna, jak znakomita jest Iga, czy też o, o, oceniać jej każdy, każdy mecz, bo ciągle można mówić często to samo, że po prostu odnalazła moim zdaniem od tego meczu też z Kerber z Putincewą, tam było trochę, trochę błędów, trochę pośpiechu.
Tak. Tak, ale wiesz, no na tym też y, wielokrotnie mówiliśmy, na tym polega to mistrzostwo y, i, i ci najlepsi właśnie to mają, że tak naprawdę najlepsze spotkania rozgrywają dopiero w końcówce, w końcówce turnieju.
Tak, dokładnie, więc widać, że weszła w świetny rytm.
Ale żeby mi jeszcze nie umknęły dwie rzeczy, bo szczerze Wam przyznam, nie pamiętam, czy to ostatnio też wspominałam tu w y, naszym programie, bo, bo na pewno się odnosiłam kilka razy do tych konferencji prasowych. Natomiast taka, taka ciekawostka, że Iga właśnie powiedziała, że w zeszłym roku o tej porze była bardzo zestresowana jeszcze, a teraz zupełnie inaczej nauczyła się z tym tenisem funkcjonować i że jest bardzo spokojna na co dzień, że bardzo zadowolona jest w swoim życiu poza kortem i to się przekłada właśnie, e, właśnie na, na grę.
Mhm. Na jej grę.
A druga sprawa dzisiaj, dzisiaj na korcie jeszcze właśnie jak był przeprowadzany z Igą wywiad, to z kolei mówiła, że żadnych statystyk, żadnej historii w cudzysłowie, niczym, ona się w ogóle na niczym nie koncentruje, tylko na każdym kolejnym dniu po prostu.
Tak, tak, to, to nie jest łatwe.
I no, no, że tak.
Pamiętajmy, że ona ma bilans bardzo dobry, tak? Z Coco teraz dziesięć jeden już w tym momencie, tak?
dziesięć jeden. dziesięć jeden.
I to nigdy nie jest łatwe potwierdzać tę właśnie rolę, kiedy Coco na pewno szuka nowych rozwiązań, chce w końcu pokonać drugi raz Igę, że żeby zmniejszyć chociaż ten dystans, to mimo wszystko to nie jest łatwe.
Myślisz, czy ma, czy ma coś takiego raczej, że o Boże, znowu ze Świątek gram? <laughs>
Znaczy myślę, że myślę, że nie mimo wszystko. Myślę, że szuka rozwiązań, e, pomimo tego, że to jest dla niej dobry, dobry wynik, e, patrząc na to, jak grała w tym roku, ten półfinał jest dla niej dobrym wynikiem i mogła tutaj wejść moim zdaniem trochę bez presji, bo Iga teraz w każdym meczu z każdą zawodniczką jest, jest faworytką i to nie jest łatwo Idze za każdym razem udowadniać po prostu tą wyższość i, i to też nie jest, nie jest proste, dlatego to patrzenie na statystyki e, oczywiście też tak, tak.
No, że tak powiem, jeszcze tego by brakowało. <laughs>
Patrząc na, na, na mecz, patrząc na mecz, oceniając przed meczem, kto ma większe szanse, bo często też dostaję takie pytania i, i później się mówi, że no to jest wróżenie z fusów, bo w sporcie tak naprawdę wszystko może się wydarzyć, to jest sport i, i zawsze zawodniczka wychodzi po to na ten kort, żeby, żeby wygrać i nic nie jest pewne. Oczywiście powiedziałem przed tym meczem, że dla mnie dwa zero Iga jest dużą faworytką, z adnotacją zawsze, że wszystko się mimo wszystko, bo to jest sport, tak?
Wszystko, no to oczywiście.
Natomiast patrząc na historię zawodniczek, patrząc przed meczem, wybierając faworytkę tego meczu, to widzimy przede wszystkim, patrzymy pod kątem tego, jak sobie radzą w ostatnich meczach zawodniczki, szczególnie w tym turnieju, i jaka jest historia ich, ich, ich poprzednich pojedynków, jak po prostu im pasują te style.
Tak.
To nie jest tak, że po prostu, że to są drużyny piłkarskie i jakieś tam mecze sprzed dziesięciu lat wyciągamy, kiedy zupełnie inni zawodnicy grali w tych drużynach i to jest tylko i wyłącznie jakaś tam klubowa statystyka, tylko to jest statystyka między tymi zawodniczkami.
Tak.
Tu widać, że po prostu Iga z Coco się czuje bardzo, bardzo pewnie na korcie i wychodzi bardzo pewnie na ten kort.
I udowodniła już to po raz dziesiąty.
E, dokładnie, dokładnie.
<laughs>
Po raz dziesiąty udowodniła, że po prostu e, pasuje jej gra Coco, że jest w stanie się jej przeciwstawić. Mimo wszystko Coco nie generuje aż takich prędkości z, z tyłu kortu, przede wszystkim na swój no, gorszy forehand jak, jak Sabalenka.
Mhm.
Oczywiście ma bardzo szybki serwis, tutaj ok, no ale przy tym popełnia zbyt dużo podwójnych błędów serwisowych i w jakich momentach to robi.
Tak, tak. No i mało tego, mam wrażenie, że jest zbyt duża dysproporcja pomiędzy świetnym pierwszym serwisem, który leci dwieście, a drugim, który jest, mam wrażenie, bardzo niepewny i taki, o Boże, tylko żebym trafiła.
Tak. Tak. A drugim, tak. Tak, no to jest ten problem tylu podwójnych błędów serwisowych u Coco, że Coco myślę, że ona <laughs> chce po prostu trafić ten serwis.
Mhm. Mhm.
To nie jest tak, że ona jest w stanie zagrać szybciej, ale przez to, że się spina i ma niepewność w drugim serwisie, to, to jest bardzo dużo tych podwójnych błędów.
Mhm. No tak.
Okej, czyli może te statystyki dwie, bo mam takie dwie ciekawe. piętnaście zero, jeśli chodzi o Igę przeciwko e, zawodniczkom z, ze Stanów Zjednoczonych na mączce. piętnaście do zera taki bilans jest przeciwko, czyli tam się oczywiście jest na pewno też, nie wiem czy z Collins grał, ale jest Madison Keys w tej statystyce na pewno jest tak.
Mhm. Mhm. Na mączce nie przypominam sobie, wiesz, meczu z Collins.
Jest, jest oczywiście Coco Gauff i jeszcze parę tutaj by się zawodniczek pewnie znalazło.
Mhm.
Najwięcej, największa liczba punktów, jaką Iga będzie miała w rankingu po tym meczu, to będzie ponad jedenaście tysięcy trzysta punktów.
Tak, tak.
Do tej pory najwięcej uzbierała jedenaście tysięcy osiemdziesiąt pięć punktów, także to jest dodatkowa ogromna, pokazuje ogromną dominację i patrząc, że w tym dorobku jest tylko, tylko, okej, aż jeden turniej wielkoszlemowy.
Mhm.
Czyli na, na tą całą liczbę punktów mamy tylko jeden tytuł wielkoszlemowy, czyli no ta dominacja też w tych innych turniejach jest po prostu ogromna u Igi, także tutaj wielkie brawa.
No tak.
E, chwila zapowiedzi może tego, co się wydarzy, bo będzie albo Sabalenka, albo Collins.
Tak, no bo będziemy mieli albo spotkanie, albo Sabalenka, albo, albo Collins.
Jakie wybierasz? Jaką, którą opcję byś wybrała?
E, wolałabym Collins, o może tak.
Mhm.
Wolałabym nawet tak z czystej kibicowskiej, y, perspektywy.
Rozumiem. Mhm.
Wolałabym, żeby doszło do spotkania z Danielle Collins, y, ponieważ no, jest w znakomitej formie w ostatnim czasie. Już tu wielokrotnie mówiłam Wam też, że lubię takie historie w sporcie, y, i chciałabym zobaczyć, jakby wyglądało takie, te, te, takie spotkanie właśnie Igi w finale z Danielle Collins.
Collins. No po pierwsze, moim zdaniem to, to był drugi najlepszy mecz w Madrycie, Collins kontra Sabalenka, kiedy Sabalenka wygrała w trzech setach.
Mhm, tak.
Znakomity poziom gry. Będzie to naprawdę świetny, świetny mecz na pewno do oglądania. Pamiętajmy, że Collins wygrała z ostatnich...
No już za chwilę, bo my tak nagrywamy, ale już dosłownie, dosłownie za niedługo.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie. Z ostatnich dwudziestu spotkań przegrała tylko jedno i to z Sabalenką właśnie, więc to jest też bardzo ciekawe.
Mhm.
E, więc na pewno obojętnie z kim Iga zagra, to będzie bardzo dobry mecz. E, Sabale-, e, Collins ma swoje momentum, teraz jest w znakomicie, w znakomitej formie. Sabalenka też pokazuje, że w końcu zyskuje tą powtarzalność, która jest bardzo ważna i dlatego ja postawię...
Tak, tak. No świetnie pokazała się też ze, ze znakomitej strony z Eliną Svitoliną, gdzie obroniła kilka piłek meczowych i naprawdę zrobiła to w fantastycznym stylu.
Tak. Tak, tak. Dlatego ja stawiam na to, żeby zobaczyć Sabalenkę, żeby po prostu drugi raz z rzędu zobaczyć numer jeden z numerem dwa.
Sabalenkę. Okej. Będziemy się kłócić. <laughs>
To myślę, że jest bardzo dobre dla damskiego tenisa, jak powiedziałem, ta rywalizacja będzie napędzała zainteresowanie damskim turem i moim zdaniem to by była świetna sprawa, gdyby Sabalenka w tym finale się znalazła i byśmy zobaczyli po raz kolejny w finale taki duży mecz.
Dla tenisa. Mhm.
Także ja trzymam kciuki za Sabalenkę, ale myślę, że tutaj trzech setów się można mimo wszystko spodziewać w tym, w tym meczu pomiędzy Collins a Sabalenką, ale to oczywiście zobaczymy.
Mężczyźni, Hubert Hurkacz trochę smutniej, tak, choć emocji było bu, <laughs> dużo.
Trochę smutniej. <laughs> Emocji było bardzo dużo.
Emocji było dużo. Ehm,
Mecz błędów i mecz przełamań.
tak, mecz błędów, mecz przełamań. Yy, tak, miałam takie wrażenie, że tu akurat waga serwisu nie jest tak duża jak zazwyczaj yy, w męskim.
Jak mówiłem ostatnio, że u kobiet aż tyle to strata przełamania znaczy, to, to tutaj Hubi, najlepszy serwismen w, w całym turze, pokazał, że, że, że jednak zdarzają się takie dni.
Tak, nie waży, a tutaj tak.
Ja tylko powiem, że trzynaście przełamań w, te, w tym całym meczu, tak, siedem na korzyść Pola, sześć na korzyść Hubiego, co jest, to jest naprawdę.
Było dzisiaj. Mhm. No to jest bardzo dużo. W męskim, gdzie tak naprawdę zwróćmy uwagę, że te sety były bardzo wyrównane, bo było pięć siedem, sześć trzy i sześć trzy, trzy sześć, tak?
Tak. sześć trzy, trzy sześć, tak, tak, tak.
No to, to powiedzmy tu blisko, że wydawałoby się, że po jednym przełamaniu ewentualnie, natomiast, natomiast no trzynaście to jest już jak na męski mecz y, ogromna liczba.
Tak.
Ehm, natomiast y, Ja chwalę Huberta tu za postawę od samego początku. Też o czym warto wspomnieć, panowie mieli bilans przed tym meczem jeden do jednego. Raz wygrał Hubi, raz wygrał Tommy Paul. Natomiast tak nawet do Ciebie powiedziałam, dla mnie Tommy Paul nic specjalnego tak naprawdę, tak naprawdę nie gra, bo on, zauważ, nie ma żadnej jakiejś takiej konkretnej broni, jednej.
Mhm. Tak, tak.
Czyli tak jak Hubi ma serwis, gdzie na tym serwisie, tak jak w poprzednim spotkaniu, zaserwował siedemnaście asów, co też po, po, po prostu powoduje, że można trochę zaoszczędzić energii, no bo to jednak jest siedemnaście punktów wyserwowanych, nie trzeba tych długich wymian grać. E, tak Tommy Paul, ani mi się jego technika nie podobała, ani miałam wrażenie, że taki na nogach trochę jest też drewniany. E, czasami nawet przy backhandzie tych nóg e, nie uginał. E, I mam wrażenie, że trochę Hubert tutaj zaprzepaścił szansę i mógł naprawdę wygrać to spotkanie.
No tak, tak jak mówimy, ilość błędów była bardzo duża. Nie było takiego momentu, w którym może ten ostatni gem, kiedy Hubert naprawdę wspiął się na wyżyny, zagrał bardzo dużo dobrych, dobrych punktów, ale, ale podczas całe, całego tego spotkania to było takie spotkanie, które rozgrywało się falami, jak to mówiliśmy podczas tego meczu i, i było często po prostu, kiedy kto będzie robił więcej, więcej błędów, często te wymiany były bardzo długie i to dlatego, że zawodnicy nie chcieli po prostu zbytnio przejmować inicjatywy, często po prostu grali backhandem po krosie, to tempo tych, tych wymian nie było wcale, wcale takie duże podczas tego meczu.
Tak, świetny był ten gem, był kapitalny. Mhm. Dosłownie, falami, tak. Mhm.
No widać było, że, że Tommy Paul dobrze wie, że Hubi lepiej się czuje z kontry, że też nie chce za bardzo napędzać Amerykanin tej gry, żeby, żeby no nie dawać tutaj popisać się Hubiemu właśnie tym zagraniom z kontry, tylko starał się go czasem wciągać właśnie w te, w te wymiany, kiedy, żeby oddać Hubiemu po prostu inicjatywę.
Inicjatywę, tak.
No i, no i w tych kluczowych momentach bardzo dużo forehandów Hubi, Hubi niestety popsuł.
Popsuł.
Tam był taki moment, oczywiście Polish prowadził z przełamaniem w drugim secie, więc, więc taka historia jak z Baezem właśnie, z Argentyńczykiem z czwartej rundy, kiedy, kiedy Hubi też przegrywał z przełamaniem i później w drugim secie.
Tak. Tak, ale tam cały czas były wymiany, tam były takie wymiany, że tak naprawdę do, do skończenia, a nie do, do błędu.
Tak, tak, tak. Tak, tak, dokładnie, więc, więc tam trochę inny mecz i, i też się wydawało, Hubi prowadził dwa zero w trzecim secie, później e, prowadził bodajże trzy do dwóch e, i, i był taki moment, kiedy tak, prowadził trzy do dwóch i, i było zero czterdzieści na jego serwisie, czyli, czyli trzy szanse pola. No i Hubi wtedy wybronił się znakomicie serwisami trzema i tak poczułem, że to jest ten moment, kiedy Hubi już faktycznie ta, ta wiara w jego serwis, ta, ta pewność wróci i już się nie da przełamać. I później znowu nagle łatwe błędy od razu po serwisie, po głębokich returnach pola Hubi po, pojawiły się błędy z forehandu i, i został przełamany na po trzy i wtedy już Paul wygrał trzy gemy kolejne z rzędu. sześć trzy, sześć trzy się skończyło, ale, ale tak jak mówię, dużo, dużo tych błędów z forehandu, z takich pozycji.
No i, ale to też, to też Z tych błędów wynik, wyniknęło dzisiaj, wyniknęła postawa Huberta, za którą ja go chwal, chwalę, mówię, od początku turnieju, ale były dzisiaj takie negatywne emocje, rzut rakietą był, bo zobacz, nawet w tych poprzednich meczach, pomimo że na przykład przegrał pierwszego seta z Baezem, to, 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 to się nie pojawiło, jakby cały czas była taka postawa, nastawienie pozytywne, a dzisiaj był taki trochę, była frustracja, tak, tak.
Tak. Rzuty rakietą dwa, tak. Tak. No była frustracja, bo to był dziwny mecz dla, też dla Huberta, no kiedy on ostatnio przegrał sześć yy, gemów serwisowych, pewnie gdzieś na, na meczu w turnieju Wielkiego Szlema, gdzie gramy do trzech wygranych, tam byśmy pewnie poszukali takiego meczu, ale, ale poza tym no to, to był mecz, do którego Hubert po prostu nie przywykł i, i na pewno te nerwy się pojawiały, tak jak mówię, z backhandu często bardzo dobrze zagrywał po, wzdłuż linii też Hubi, dużo punktów sobie tak robił, ale z forehandu w tych kluczowych momentach tam było po prostu tych błędów zbyt dużo i to jest coś, o czym też mówimy dosyć często w przypadku porażek Hubiego, że ten forehand nie funkcjonuje tak, jak powinien.
Mhm. No tak. Mhm. Tak.
Tak jak z Rafą funkcjonował znakomicie, świetnie dusił te piłki z góry na dół, tak tutaj, kiedy trochę tego mniej tempa miał i kiedy musiał więcej napędzać, pojawiało się więcej tych błędów, ale, ale myślę, że mimo wszystko no na plus jest y, ćwierćfinał na, na turnieju Masters tysiąc na Mączce. No napawa jakimś tam optymizmem ta, ta powtarzalność Huberta, jeśli chodzi o Roland Garros, że, że ten wynik może być faktycznie taki, że Hubert do tego drugiego tygodnia się, się załapie i to by był na pewno już dobry wynik.
Dojdzie, tak. Tak.
Co nie zmienia faktu, że szkoda mi dzisiaj po prostu tego meczu i ten mecz był bardzo emocjonujący, bo, bo po prostu no, no ten ostatni gem, kiedy Paul chyba czwartą albo piątą piłkę dopiero meczową wykorzystał, kiedy tak, tak,
No mógłby, tak. Ja już byłam pewna, że to już po tej pierwszej, drugiej, trzeciej, gdzie już też widać było, że Pol zaczyna rękawami oddychać.
tak, tak,
I tak powiedziałam do Michała, jak tego gema wygra, to zobaczysz, Hubert wygra. No niestety, niestety się nie udało i też żałuję, bo, bo mimo wszystko jeszcze niedawno y, szansa na półfinał w tysięczniku na kortach ziemnych była no, prawie że nierealna w wykonaniu Huberta Hurkacza, a tutaj mamy ćwierćfinał po naprawdę dobrej, dobrej walce, ale swoją drogą ta, ta obsada półfinałów yy, zaskakująca, tak.
tak. W znakomitej grze. Panów, no bo teraz panie tutaj nas, nas zaskakują tą powtarzalnością, którą przez lata mężczyźni, a tu mamy Tabilo kontra Zwieriew i prawdopodobnie Tsitsipas, zobaczymy jak sobie poradzi z Jerrym przeciwko Paulowi, więc to jest też ciekawe zestawienie półfinałowe.
Tak, nagle się okazuje. Tak. Tak.
No dobrze, no w takim razie teraz się role odwróciły, jeśli chodzi o damski, męski tenis. Myślę, że my na to nie, nie narzekamy, bo mamy damsko, damskiego, damski numer jeden.
Nie no super, ta, tak, to, to jest raz, a dwa, że też yy, trzymamy kciuki oczywiście, żeby Hubert dalej tą passę na kortach ziemnych i nie tylko oczywiście później e, na Wimbledonie, bo też tu się dopatrujemy dużych szans, yy, ale trzymamy mocno kciuki, bo naprawdę takie dni, kiedy możemy oglądać Igę i Huberta, albo w zależności, który pier- kto pierwszy na kort wyjdzie, ale to jest naprawdę wspaniała uczta dla wszystkich y, fanów tenisa.
Tak.
Swoją drogą, y, wiecie co, wpadłam na pomysł, Michał, tutaj y, Też będzie zaskoczony, bo to było nieustalone, ale tu wklejamy Wam zdjęcie, tu, tu nie wiem gdzie tu, bo to się tak zawsze pokazuje, zobaczymy, gdzie wyjdzie na montażu, natomiast, natomiast zastanawiam się, kto zgadnie tych tenisistów.
Tak, zdjęcie sprzed trzynastu lat, ten pan, który trzyma puchar w czarnej bluzie, jego możecie nie znać, ale wtedy był e, najlepszy z nas wszystkich, to był, to był turniej do czternastu lat, natomiast oprócz mnie, e, tak, ja w niebieskiej kamizelce, reszta, reszta z nich jest w najnowszym rankingu A T P w czołowej dwudziestce, a dwóch z nich jest w czołowej dziesiątce, także, także dosyć, dosyć ciekawa obsada.
<laughs> W niebieskiej kamizelce. Jest trzech, którzy... Piszcie w komentarzach, zgadujcie. <laughs>
Zgadujcie, kto się na tym zdjęciu znajduje. I to by było tyle na dzisiaj, taki, takie mała zabawa na sam koniec.
Tak jest.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Ale konkursy szykujemy, szykujemy konkursy, także będzie się działo.
Tak, tak, na Roland Garros oczywiście. Także do zobaczenia. Zachęcamy Was jeszcze raz do lajkowania, komentowania, subskrybowania naszego kanału i widzimy, i widzimy się podczas finału Igi w Rzymie.
W sobotę. Tak jest.
Dokładnie tak.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.